No, gdzie idzie moja Ara? A do lustereczka. Kochany ptaszek. Czym się bawimy, kochanie? Co? No i jaką zabaweczką? Którą zabaweczką się chcesz bawić? Hmm? Balbinką, tak? No super jest. Tak, Balbinka jest ładny, misiu, ładny. Tak. No co byś chciała tu? Co byś chciała, kochanie? No popatrz, mam dla ciebie takie coś. Dostaniesz, popatrz się. Co robi moja Ara najbardziej? Popatrz. Co to jest? Hmm. Super? O ty, nie rozbrajaj, bo nie będzie robiło pip-pip. No. O, o. Wessa ci się jęzorek. No. O, ty mój mały psuju. No to daj mi to, daj. Nie dasz? O ty, no to nie działa już. No i zepsuł ptaszek. <gasps> Zepsuł. No daj mi to, to naprawię. Daj, daj mi do rączki. No. Daj mi to, spróbuję naprawić. No. No nie robi pibip, widzisz? No kto zepsuł? No tak. No. No to podaj mi do ręki. Tak się nie naprawi. Daj mi zabawkę i naprawimy, no. Moja ręka nie robi pibip, kochanie. No nie. Moja nie robi pibip. Hmm? No. Dasz zabawkę? Hmm? No daj zabaweczkę, daj. To naprawię ci. O ty misiu, pysiu.